Richard. Tu jakaś będzie jeszcze może jakiś mechanizm. Bardzo ładna muzyka. Żebym coś przegapił? Zapewne. Hmm, ale nie wiem. Dobra. Tam pójdziemy. Jezu. Dobra, no kaj jest reszta mechanizmu. Ile jeszcze? No super. Tu nic nie ma, nie? Dobra, pójdziemy jeszcze tam spróbować, jeszcze raz. No! Kurwa. Debele. Dobra, jeszcze raz tam. Małpa w zoo. Spokojnie. Nie! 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 Dobra, teraz mi się zaraz latarka skończy. Czy to jest na czas? Dobra, poczekamy, aż to się skończy. Dobra, lecimy. Ja, to się otwiera dalej. Dobra, teraz gówno widzę. Wy zapewne też. No wskakuj! Dupa!
Dobra, teraz gówno widzę. Escape! No damage! Na pewno to się nie otwarło. A dupa z takim graniem. W ciemności jak jakiś. Muszę tak patrzeć do gry. No i co? No dupa! To jest na czas. Nie no, niech mnie zabije jeszcze raz. Kurde. To jest na sto procent na czas jakoś. Nie, to się zapisuje, lol. No, to jest na czas, godołek. Ło! Kurde, on idzie teraz z tej strony. A my nie mamy nic do zapalenia. Czyżby to jest jakieś szczątki? Czyżby to jest jakieś szczątki? Skakuj. Ło, ło, oliwa, oliwa, sprawiedliwa zawsze jest. Tu musicie przyznać. Tam, tam idź, tam jest, tam jest, tak. Aha, trzeba napełnić. Hmm, kaj teraz. Czyżby miał lecieć tam aż... Dobra, ten... Uh! Dobra, jest spokojnie. Aha, chyba że jeszcze miał przez to lecieć. Może zjedz se to. Tam jest to. Tamtą, tam czym trzeba pokręcić. Czekajcie, może to? Kurde. To mnie zabije? Ja, on to je. Czekajcie. Czekajcie, czy on to je? Ja.
Kurde! Jaki? Czekajcie, ja se to wezmę. To. Nie. No, no, rączka wystaw. No rączką to weź. Dobra, to jest na tym grzybku stana. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Jest jak tutaj e, ten. Matko święta. Masz jeszcze tu rączka se zjedz. Kule, że to wciepnął. Gdzie? Ja się boję. Nie, nie! Kurde! Skakuj, baranie! Gówno z takim graniem! Wiem. Aj. I do życi z takim. Nie gadaj, że... Ło, no, przynajmniej tyle. Tam coś jest tam? Tam chyba nic nie będzie, nie? Nie no, na pewno coś tam będzie. Zwłoki. Można najpierw ci ciepna ręka, Andrzej. Zjedz se ją. No nie przyłaź tu do mnie więcej. Koniec. Dobra, tak. Teraz tu wskakujemy. No.
No i teraz. Miejmy nadzieję, że on nas tu nie chyci, nie? Tak. Dzisiejszy odcinek to Failus Maximus. Dobra, o tu. Chyciłem beat, rytm i jadymy z tym koksem. Tak, kręć, kręć, kręć. Dobra, starczy może? Nie, jeszcze. Dobra. Koniec. Tu czekajcie. Na serio? Idź po to. Czekajcie, ludzie. Dobra, lecimy. Lecim, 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 lecim. Skakuj. Dobra. Uh! Co to jest? Pióro? Igła. Krzysztof Ignaczak, ja. Ło. Mega. Jego nogę, dobra. Ciągnąc go za sobą, spoko. Dalej jest ta woda? Ja. Może coś, może coś tu jest? Nie, nie będzie. Idę normalnie. Szybko, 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 szybko. Matko, święto grizzly. Zapieprzać! Na pewno zło druga, bo zawsze się idzie tam i dali. Dobra, ale idziemy tędy. Trudno. Hajorze Polos. No przełaź, przełaź, przełaź. Szybko, szybko, to jest jakoś, kurde, czasówki. Same czasówki. Goni nas Bunzo.
A nam zaraz przed mordą wyskoczy. <laughs> Ale emocje! Ludzie! Drugi hol. Ciągle wszystko znikało. Bardzo klimatyczna muzyczka. Czy to tam jest łeb, czy to są jakieś zwłoki, ja? No, rozumiem. Uff! Udało się. A teraz zaraz coś nam zaś wyskoczy. Czekajcie. Czyżby my już nagrywamy pół godziny? Dobra, coś tam. O. Po... Potaplumy się ze zwłokami. Jak nie ma to jak potaplać się ze zwłokami. Albo popatrzymy przez okno. Choćby normalnie w tym. <laughs> Fajne, fajne, no. Jezu, co to ma być? Przed chwilą gonił nas stwór, teraz muzyczka, żeby ktoś zginął, okna jak w, w Harrym Potterze jakimś takie te. No dobra, to tu się pożegnamy, a więc żegna was thewojtas dziewiętnaście i do następnego odcinka. A zer- i jeszcze fajne orły, albo gryfy. A to, że na początku myślał, że flaga Niemiec. A to jest, nie wiem, jakoś dziwne coś. I żegna was ten zamek. Ale do następnego odcinka po prostu na razie.